Minimalizm czy eklektyzm?
Eklektyzm.
Poranek w kuchni czy wieczór w salonie?
Wieczór w salonie.
All inclusive czy podróż smaków i zapachów?
Podróż smaków i zapachów.
Kamper czy pensjonat?
Kamper.
Domowy obiad czy jedzenie na mieście?
Jedzenie na mieście.
Tradycyjna kuchnia czy kulinarne eksperymenty?
Kulinarne eksperymenty.
Śniadanie na słodko czy na słono?
Lubię na słodko, ale muszę na słono. <laughs> Ja to mogę...
Nie odpowiedziałaś!
No to, no, to na słono.
<laughs> Gotowanie razem czy w samotności?
W samotności.
Kolacja przy stole czy na kanapie pod kocem?
Przy stole.
Wspólne święta w dużym gronie czy kameralnie tylko z najbliższymi?
<laughs> Kameralnie wielkie święta z najbliższymi. <laughs>
Rytuały rodzinne czy spontaniczne spotkania?
Eee, I to, i to.
Gry planszowe czy kino domowe?
Lubię, lubię planszówki. Ale też bym powiedziała i to, i to.
Dobra.
Może być?
Może być, zgadzam się. Wyjazd z rodziną czy długi weekend w domu?
<laughs> Wyjazd z rodziną.
Poranek z książką czy z telefonem?
Z telefonem.
Jogging w parku czy joga w salonie?
Padel. <laughs> Padel na, padel na zawadach.
Padel!
<laughs>
Równowaga praca-życie czy work hard, play hard?
Równowaga praca życia. To jest coś, z czego jestem bardzo dumna.
Relaks w ciszy czy z muzyką?
W ciszy.
Zakupy online czy stacjonarnie?
Online.